W Polsce werbowali osoby chcące pracować za granicą. Na miejscu okazywało się, że praca ma polegać na kradzieżach sklepowych. Pokrzywdzeni, zorientowawszy się, że zostali oszukani, odmawiali współpracy. Wtedy byli zastraszani, a nawet bici i porzucani bez środków do życia. Teraz przedsiębiorczymi przestępcami zajęła się dolnośląska policja.
Policjanci Wydziału Kryminalnego Komendy Wojewódzkiej Policji we Wrocławiu ze specjalnego zespołu do walki z handlem ludźmi we Wrocławiu weszli na 7 adresów, gdzie zatrzymali 5 podejrzanych.
Dla nowoczesnej policji granice państw nie stanowią przeszkody do efektywnego działania. Szczególnie, że w tej sytuacji mieliśmy do czynienia z zorganizowaną grupą przestępczą, która poza kradzieżami w sklepach zajmowała się handlem ludźmi.
Proceder handlu ludźmi może przybierać różnorakie postacie i tak jak w tej sprawie polegał on na próbie przymuszenia pokrzywdzonych do dokonywania przestępstw.
Codzienna prasa pełna jest ogłoszeń, w których potencjalni pracodawcy, a najczęściej niestety pośrednicy, obiecują nam pracę za granicą. Te kokosy mogą się jednak okazać bardzo złudne. Pamiętajmy, by wybierając się do zagranicznej pracy, mieć 100% pewności, do kogo, po co i za ile jedziemy.